Oficjalnie przyjmuje się, że świat składa się z siedmiu kontynentów. Z Afryki, Ameryki Północnej, Ameryki Południowej, Antarktydy, Australii, Azji oraz Europy. Ale to nie do końca prawda.
Daj suba, kliknij dzwoneczek i łapkę w górę.
Cóż, po raz kolejny okazuje się, że nie wszystko jest oczywiste. Europa z geograficznego punktu widzenia nie jest kontynentem, ponieważ nie spełnia definicji kontynentu. Kontynent to olbrzymi pod względem powierzchni obszar lądu, otoczony ze wszystkich stron morzami, oceanami, a z innymi kontynentami połączony co najwyżej wąskimi przesmykami. Jeśli więc nie uznamy Europy jako osobnego kontynentu, to okaże się, że jest ona największym półwyspem największego kontynentu o nazwie Eurazja. Eurazja lub Euroazja. Ja preferuję nazwę Euroazja, ponieważ jest taka bardziej wymowna. Z uwagi jednak na fakt ogromnej odmienności kulturowej, historycznej oraz ukształtowania terenu, uznajmy Europę i Azję jako dwa oddzielne kontynenty. Granica między tymi, nazwijmy je jednak tak, jak zostało przyjęte, kontynentami, jest umowna i w różnych źródłach można znaleźć różne wersje tej granicy. Jednak przyjmuje się, że biegnie ona wschodnim wybrzeżem Wysp Nowej Ziemi i wschodnim podnóżem gór Ural, następnie wzdłuż rzeki Emby aż do wybrzeża Morza Kaspijskiego, następnie wzdłuż samego Morza Kaspijskiego aż do kolejnej rzeki Kumy, następnie rzeką Manycz, następnie rzeką Don aż do Morza Czarnego, przez które przechodzi aż do cieśniny Bosfor i Dardanele, a dalej przez Morze Egejskie wzdłuż zachodnich wybrzeży Turcji. Nasz kontynent oblewają dwa oceany. Od zachodu Ocean Atlantycki, a od północy Ocean Arktyczny. Natomiast od południa nasz kontynent jest oddzielony od Afryki Morzem Śródziemnym. Europa ma niezwykle urozmaiconą linię brzegową. Pomimo nieznacznego obszaru, jaki zajmuje nasz kontynent, czyli dziesięć i pół miliona kilometrów kwadratowych, linia brzegowa jest dłuższa o około osiem tysięcy kilometrów niż linia brzegowa Afryki i wynosi trzydzieści osiem tysięcy kilometrów. Dla porównania Afryka jest prawie trzykrotnie większa, a linię brzegową ma o osiem tysięcy kilometrów mniejszą. Na tą skomplikowaną linię brzegową składają się półwyspy i wyspy, które w sumie stanowią około trzydzieści procent powierzchni całej Europy. Zresztą same wybrzeża są niezwykle różnorodne. Na przykład na zachodnim wybrzeżu Półwyspu Skandynawskiego w Norwegii można zobaczyć fiordy, czyli wąskie zatoki, które wcinają się głęboko, na sto, czasami nawet na dwieście kilometrów w głąb lądu. Z drugiej strony można podziwiać płaskie wybrzeża szkierowe, które znajdują się w Finlandii i Szwecji.
Ale zdarzają się tam także strome klify, które sąsiadują czasami z płaskimi plażami oraz wybrzeżami zalewowo-mierzejowymi, na przykład w Polsce przy obwodzie kaliningradzkim czy też na Litwie. Z kolei na południowym zachodzie Irlandii podziwiać możemy głęboko wcięte wybrzeża riasowe. A na południu Europy, oprócz chorwackich wybrzeży dalmatyńskich z licznymi wyspami, można podziwiać wybrzeża lagunowe we wschodnich Włoszech i limanowe na przykład na Ukrainie. Skoro mówię o wybrzeżach, to warto się także pochylić nad największymi i najważniejszymi półwyspami i wyspami naszego kontynentu. I tak do top siedem półwyspów zaliczymy Półwysep Bretoński, Skandynawski, Apeniński, Iberyjski, Jutlandzki, Bałkański, Kolski. Natomiast do top siedem wysp zaliczymy Wielką Brytanię, Islandię, Irlandię, Wyspę Północną, Spitsbergen, Wyspę Południową oraz Sycylię. Z kolei mówiąc o największych wyspach, nie sposób nie wspomnieć o największych zbiornikach wodnych, takich jak morza. Czyli są to Morze Północne, Morze Czarne, Morze Barentsa, Morze Norweskie, Morze Śródziemne, Morze Bałtyckie oraz Morze Adriatyckie. Europa w znacznej części to niziny. Aż siedemdziesiąt pięć procent naszego kontynentu znajduje się poniżej trzystu metrów nad poziomem morza. Jednak nie jest to jedna wielka nizina, a dzieli się je na chociażby Nizinę Francuską, Nizinę Niemiecką, Nizinę Polską, Nizinę Naddnieprzańską, Nizinę Nadkaspijską, gdzie z kolei znajduje się również najgłębsza depresja naszego kontynentu, czyli dwadzieścia osiem metrów pod poziomem morza, czy też Wielką Nizinę Węgierską albo Nizinę Wschodnioeuropejską.
Z kolei bardziej urozmaiconą rzeźbę terenu możemy zaobserwować na wyżynach, takich jak na przykład Wyżyna Nadwołżańska w Rosji, Wyżyna Środkoworosyjska, chyba można zgadnąć, w jakim kraju się ona znajduje, Wyżyna Bawarska w Niemczech. Z kolei do najbardziej urozmaiconej rzeźby terenu zaliczyć możemy łańcuchy górskie, takie jak Góry Skandynawskie, Góry Ural, Pireneje, Góry Betyckie, Alpy, Karpaty, Apeniny, Góry Dynarskie, ale także Schwarzwald, Harz oraz Sudety. Jeśli chodzi o Alpy, to znajduje się tu najwyższy szczyt Europy, czyli Mont Blanc, zapisywany jako i ma wysokość, która waha się między cztery tysiące osiemset siedem metrów a cztery tysiące osiemset jedenaście metrów nad poziomem morza. Ale to nie znaczy, że ta góra jest raz wyższa, a raz niższa, bo sama z siebie wprawdzie rośnie mniej więcej dwa do trzech milimetrów na rok, ale ta różnica jest spowodowana czymś innym. Konkretnie grubością pokrywy lodowej na wierzchołku tego tak zwanego dachu Europy. Ale to nie jest najwyższa góra w Europie. Jest. Nie. Nie. Jest. No dobra. Już wyjaśniam, bo zaraz będą jakieś nieporozumienia. I nikt z tego nic nie będzie wiedział. Chodzi o to, że tak jak na początku powiedziałem, granica między Europą a Azją ma charakter umowny. I według niektórych źródeł w granicy Europy zaliczyć powinniśmy łańcuch górski Kaukaz. A gdyby tak uznano, to najwyższym szczytem byłby Elbrus o wysokości pięć tysięcy sześćset czterdzieści dwa metry nad poziomem morza. Ale o Kaukazie, Gruzji i nie tylko. Myślę, że jeszcze usłyszycie kilka ciekawych informacji na tym kanale. Dlatego już teraz zachęcam do subskrybowania tego kanału, pozostawienia łapki w górę i do usłyszenia w kolejnym materiale.